Hej! Jakiś czas temu otrzymałem nowy komputer od marki Actina, który jest wyposażony m.in. w procesor AMD Ryzen 3700X oraz kartę graficzną Nvidia 2060 RTX, które usytuowane są, no jakby nie było, w całkiem ładnej szklanej obudowie, która świetnie wygląda nocą. Dla tych, co nie wiedzą, Actina to marka, która oferuje spersonalizowane komputery pod indywidualne potrzeby, które są przy okazji wyposażone w 12-miesięczną licencję na antywirus Bitdefender w cenie zestawu. Ogólnie na komputer macie też 3 lata gwarancji, przy czym nie jest to plombowany komputer i można go modyfikować, więc na różne sposoby, bez utraty gwarancji to jest spoko. No i link dla zainteresowanych kupnem nowego komputera jakby znajduje się w opisie. Możecie wpadać i obczaić. Lecimy z filmem. Ten kosmita! Prawdziwy kosmita w Minecraft! To tak naprawdę przebrany dealer. Siema.
Siema, twój skin jest spoko.
Aha, i tyle?
<laughs> Tak, udaję, że jestem liściem.
Okej, jeżeli wy nie chcecie dostać liścia, to zostawcie łapkę w górę.
Ja tylko jestem liściem.
Czy coś, dealer zaś się creeper wysadzi.
Nie, stary, bo Creeper myśli, że jestem jednym z nich, bo jestem zielony.
<laughs>
Woohoo!
Okej, a dzisiaj będziemy robić sobie księżyc troll na widzu, więc zostawcie na starcie łapkę w górę, ponieważ jak dobijemy 10 tysięcy łapek w górę, to od razu pojawi się kolejny odcinek Minecraft Extreme.
O co chodzi w ksiądz troll?
Jaki ksiądz troll? Ksiądz troll?
Gdzieś ksiądz troll.
To zrobimy ksiądz troll na 20 tysięcy łapek w górę?
Nie wiem, okej.
Czy to będzie moralne? Czy nie zhejtujemy ich za to, dealer?
Nie no, nie, będziemy po prostu śmiesznym księdzem, co daje cukierki.
A czy Dobra, nieważne, jakby to jest temat, który się chyba nie powinienem zagłębiać, ale dzisiaj zrobimy sobie księżyc nad bazą widza, który to widz ma bazę tutaj. O, właśnie go widziałem przez okno, znaczy, jeżeli mogę to nazwać oknem, znaczy to nie jest ta owca tam, tylko on jest gdzieś, zaraz sobie włączę spectatora, on gdzieś tutaj jest. No i ma jakąś taką bazę w cave'ie, jest chyba w miarę początkujący, to znaczy, no sam fakt, że nie ma diamentowej zbrojki chyba o czym świadczy, co nie? I dzisiaj za pomocą komend zrobimy ogromny księżyc, którego całe centrum będzie wypełnione diamentami, co myślę będzie całkiem ciekawym motywem. Dlatego tutaj polecę na górę i zrobię teraz magię, czyli robię sphere.
Hokus pokus, czary mary!
Czekaj, teraz zrobię sobie diamond block i powiedzmy gdzieś na jakoś 10 kratek. Czy to nie będzie za dużo 10 kratek? Chyba nie, chyba nie powinno tak być. Tak mi się przynajmniej wydaje jakby, bo jest lag serwera. Dealer, ty też masz lag serwera?
Słucham serwera, bo wybuchł creeper.
A, nie, ja cię widzę, jak tam biegasz. Ej, zaraz, co jest?
No może?
Aha, jestem, dobra, zrobiło się to. Okej, dobra, nieważne, to jeszcze raz. Zrobimy sobie takie coś, żeby... Chociaż nie wiem, myślę, że ten księżyc powinien być większy niż 10 kratek, dlatego zrobimy sobie centrum z 20 kratek może. No, z 20 to już będzie ciekawiej. I teraz jeszcze zrobimy jego powłokę, Hasfir, z Z czego może być księżyc przede wszystkim? Rafa koralowa, dealer. Jak jest rafa koralowa w Minecrafcie?
Stary, wiesz co ci powiem, że najlepsze w Minecrafcie jest to, że możesz upiec świnki i się tym nigdy nie struć. W prawdziwym życiu możliwe, że się struł.
Czy to była odpowiedź na moje pytanie?
Sam sobie odpowiedz, no to czy to była odpowiedź na twoje pytanie. Dużo pytań zadajesz wtedy.
To chyba nie. A dobra, więc zacznę od Grey Concrete plus Dark Grey Concrete?
Tak!
Czekaj, bo jest Grey Concrete i jeszcze jaki jest odcień ciemnego szarego jakby?
Jest light grey, jest dark grey, grey, blue grey.
Aha. Faktycznie jest Light Grey Concrete, okej. To teraz to zrobię na wielkość 21 kratek. Dobra, więc to tak powinno... Kurczę, to nie tak powinno działać. Dobra, jeszcze raz. Uwaga, 21 i teraz... Teraz zadziałało i nawet, no nawet może to wyglądać jak jakaś na pewno planeta zawieszona gdzieś na górze, to na pewno. Słuchaj, dealer, ty się zaraz będziesz musiał do mnie tepnąć, ale to jeszcze nie teraz, bo teraz spadniesz. Teraz się może tepnij.
Okej. Dobra, szybko, tepam się, tepam!
No, tepnij się.
Doknes, jestem, jestem!
I słuchaj, tutaj trzeba będzie wybudować typowy dom kosmity. Nie wiem, jak wygląda typowy dom kosmity, mnie o to nie pytajcie, bo ja architektem nie jestem, może za to dealer, ty nam powiesz, jak wygląda typowy dom kosmity?
Spoko, ja byłem w szkole architektonicznej, wiem jak budować, daj mi tylko narzędzia.
No przecież masz creative'a. Ja bym najpierw może...
Młotek, cegły, nie, muszę a mogę włączyć creative'a, nie obrazisz się?
No nie, jakby o to chodzi, bo robimy tylko trolla dealer na widzu, spokojnie.
Okej, no dobra, bo ja nie chcę cheatować.
Okej. Ty dealer, a zrobić coś, żeby mieć mniej przestrzenny głos? Przybliżysz się bardziej do mikrofonu?
Dobrze.
O, możemy tutaj robić chyba jakąś bańkę, chociaż nie wiem, bańkę nie, bo dobra, bańka nam nie wyjdzie na pewno.
Dobra, to zróbmy tak!
O nie, i teraz masz przester dealer, jesteś najgorszym youtuberem, jakiego w życiu spotkałem chyba.
Ej, Doknes, jesteś najniemilszym youtuberem, z jakim rozmawiałem.
Jak można mieć tak słabe ja... Ta, i że ja jestem
Ej, stary, bo chciałem zrobić daszek z piasku i nie wychodzi mi, o co chodzi?
Dealer, ty miałeś dzisiaj na filmie udawać kosmita, a nie debila skończonego. Co ty robisz?
Tak kosmici są idiotami skończonymi.
No nie wiem, no to zależy od tego.
Dlatego nas nie mogą znaleźć.
<laughs> Dlatego nas nie mogą znaleźć. To jest sobie jakaś teoria, myślę, na miarę jakiejś nowej pracy naukowej. Ej, nie, dobra, dealer, przestań mi tutaj to stawiać, bo tutaj trzeba zbudować prawdziwą bazę kosmity.
Co?
Ja myślę, że zrobimy to w ten sposób, że tutaj będą filary. Można robić ją oszkloną, taką, wiesz, coś a la baza na Marsie, nie z drewna, dealer, przecież z drewna myślisz, żeby budowali na Księżycu? Nie wydaje mi się, że to był najszczelniejszy pomysł. Najszczelniejszy pomysł? No trochę to w sumie...
Doknes, czy twoje pomysły są zawsze takie szczelne?
Czy moje pomysły są zawsze takie szczelne? No nie wiem, nie wiem, ale spróbuję zrobić kopułę, okej? Jakby, dobra, nie, z tego już na pewno nie będzie kopuła. Z tego już na pewno nie będzie żadnej kopuły. Ale mógłbym teraz zrobić coś takiego, że pyk, okej? O, dobra, ty!
Ej, stary, fajnie, wygląda jak piłka futbolowa.
Jak piłka futbolowa, ale że co, to cała planeta, czy ta baza?
Bardzo!
Baza? No okej, jeżeli uważasz, że ta baza wygląda jak piłka futbolowa, nie będę cię chyba z błędu wyprowadzał, może nawet...
Tak.
Ej, ale To nawet wychodzi okrągłe, dealer, widzisz to?
O? Widzę.
O ja, patrz! Normalnie okrągliś, perfektiś.
Jak powiem ci, Doknes, jestem z ciebie dumny, dostaniesz nagrodę Orzeł Roku.
O ja! Ej, ale to jest dobre. A co jakbyśmy jeżeli dali beacona jakiegoś?
Orzeł ortografii. No, stary beacony zawsze spoko, taki cycek.
Mhm. Ej, to już trzeba podłogę inną zrobić.
Czemu?
No, żeby podłoga nie była z diamentów. Zrobimy motyw, że będzie całe wnętrze diamentowe, ale o tym widz się dowie dopiero, jak to już przyjdzie. Beacon, dobra, czy beacon tak po prostu wystarczy tutaj położyć?
Ja, jas.
O, działa! Działa, nice!
Siura, git.
No to jednak jest git. Może jeszcze dalibyśmy tutaj na przykład zielony, czyli powiedzmy bardziej lime niż green. O nie, to nie takie. Lime, lime, halo, gdzie jest lime? O, tu jest limes.
Lame.
Dobra, dobra, jest git. Pyk! O! I teraz się nawet fituje do skina. Tak w pewnym sensie. Ale ta podłoga, dealer, mogłaby być inna, serio. Jakby ten prismarine może być, ale jako na podłogę zamiast tego. O, tak jest. Dealer, czemu ty w dzisiejszym odcinku wszystko robić w ogóle nie tak, jak ja bym chciał?
Doknes, zawsze wymagasz ode mnie, żebym robił tak, jak ty chcesz. Nie patrzysz tego, co ja chcę na to, co ja, co? Co?
No nie patrzę na to, co ty chcesz, bo tutaj się liczy przede wszystkim to, że to jest mój odcinek, więc teraz idziemy według moich schematów, dealer. Jaki ty masz problem?
Właśnie tyran jest, Doknes.
Tyran. Dobra. O, jest nawet ładnie oświetlone. No, w sumie jakby zobaczę, stary, z dołu, jak to wygląda.
A co byś chciał robić w takim pomieszczeniu?
Ej, to wygląda naprawdę dziwnie. Jakby takie coś się pojawiło na moim świecie, to pierwsze, co bym pomyślał, to jak ja tego nie zauważyłem w ogóle, więc no nie wiem jak ten troll wyjdzie.
Takie what the fuck, nie?
No, trochę tak, trochę tak.
What the fuck?
Może, ej, może jakąś farmę zrobimy marchewek? Tutaj daj coś głupiego zrobimy. Tu naprawdę będzie tu będzie farma marchewek.
Ej, farmę wiedźm. Farma wiedźm.
Farma wiedźm?
Wiedźm.
To pod ziemią. Zrobisz farmę wiedźm pod ziemią?
Uuu. Aha.
No dobra, to ja tutaj zrobię farmę marchewek. Powiem, że jako kosmita hodujesz marchewki, bo najlepiej działają na cerę.
Bo dobrze mój żołądek je trawi.
<laughs> Dobra, ej, ale czekaj, taka farma wiedźm, ja myślę, że stary, że ty je w klatkach zamkniesz, czy coś pod ziemią. A ty taką amatorkę odwalasz? Dealer.
Stary, czy ja cię krytykuję?
No nie, no bo nie masz za co, no. Oj, dobra, tą wiedźmę trzeba stąd zepchnąć.
No i... Świetny jest Doknes, nie da.
Dobra, wiedźma, lecisz. Jesteś pierwszym podróżnikiem na ziemię z księżyca. Dobra, poleciała, nie przeżyła. Trudno, tak czasem bywa. Co tu robisz na górze? O, no całkiem ciekawy pomysł, całkiem fajna dekoracja, to mi się podoba.
No stary, wiedziałem, że ci spodoba mój pomysł na klatkę na wiedźmę.
Jeszcze, dobra, ja dorobię tutaj troszeczkę kształtu takiego. O, i to, o, to wszystko zmieni. Może ja za bardzo przywiązuję uwagę do szczegółów, ale wydaje mi się, że ta baza będzie 1000 razy lepiej wyglądać tak. No, nie wiem dlaczego.
Ej, coś tej wiedźmie, stary, wychodzi z czoła.
<laughs> Wiedźma na górze. To z wiedźmy ten cały beacon jest.
Tak, to jest ona strzela z czapy.
Okej. Trzeba jeszcze jakieś łóżko wziąć, na przykład zielone. No zielone, bo jesteś kosmitą.
What's up, witches?
What's up, witches? No, dobra. Ej, i w sumie mamy nawet chyba bazę na Księżycu, nie? Tak to wygląda, jakby to już coś by to jeszcze dorobił?
Fajne, ale gdzie są misie?
Misie? Jakie misie? Nie, dealer.
No na Księżycu mieszkają misie.
Nieprawda, na Księżycu to daj jednego.
Nie pamiętasz bajki o misiach na Księżycu?
Jednego! Zostaw tylko jednego misia polarnego tutaj, okej?
Jeden, dobra, jeden.
Tylko jeden, tylko ten jeden mam wrażenie, że on może spaść i się zabić. Czekaj, bo on idzie ku dealer, dealer, one są, dealer, one są
One są?
On jest.
One są chronione! One są wymarłym gatunkiem już prawie, a ty go jeszcze bijesz.
Ty jesteś chroniony.
To nie jest okej, dealer wobec misi. Dobra, więc słuchaj, możemy zrobić chyba tak, że... Ja zobaczę, jak tutaj... O, ten widz jest w ogóle na dole, stary, jest przed domkiem akurat. <gasps> Bo mu creeper chyba tutaj wybuchł. Aha, okej. I ta kula jest centralnie nad nim, stary. On tutaj zabudowuje sobie to z drewna. Okej, jakiego baza w ogóle wygląda? Teraz możemy sobie obejrzeć. Tu jest owca. Okej, git. Ty, a co jakbyś ty do niego przyszedł pierwszy?
Stary, od razu kosmita? Mordo.
No, myślę, że ty możesz do niego przyjść pierwszy i zrobimy tak, że spuścimy tutaj wodę. Czy ja ci pokażę z której strony. Tutaj gdzie jest ten misiek. O, no. Chodź tutaj na jedną stronę planety, dealer.
Tepnąć się do ciebie?
No, tepnij się. I tutaj tą wodą spójrz na dół, ty...
Okej. Oj, siuram się stędy.
No, spójrz na dół, tylko uważaj, bo ona żeby się nie zabił.
Na creative?
Nie, na survivalu, na survivalu. Żeby się nie zabił, bo ona się dalej tam rozlewa. I ta woda wpłynęła centralnie tutaj koło jego wejścia, więc on to zaraz zobaczy. A nie, bo on teraz jest w środku, no dobra.
Teraz spływam, stary, powolutku. On...
No to spływaj, spływaj powoli, nie... <gasps> On jest w tej wodzie! On się patrzy na górę! Dobra, spływaj na dół szybko. Ej, czekaj, czy wy się miniecie tutaj?
Aaaa!
Ale nie aż tak! Ej, czy on cię widział? Ej, on cię widział? Nie, nie widział cię.
No?
Ej, stary, przeskoczyłeś tak, że on cię nie zauważył.
Olał temat.
Dobra, to zrobię inaczej. To teraz wezmę mu tą wodę stąd. Dobra, szybko, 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 żeby już tej wody nie było. Żeby, okej, pyk, żeby on tu nie dopłynął. O nie, stary, on tu dopłynął! On tu dopłynął! Czekaj, water bucket, dealer, dealer, chodź tu!
Bardzo niedobrze.
Tepnij się do mnie, tepnij, już to się zepsułeś, kryty nieskończony!
Robić!
Tepnij się do mnie, dobra, idź do niego na górę, szybko, idź do niego na górę.
Proszę nie wyzywać, agresorze, ty mały.
Gdzie on jest? Co on robi? On, stary, ci rozwala bazę! Dawaj, dawaj go! Chamie! <laughs> Chamie do niego napisali na czacie. Uderz lub cię zauważył. Nie, nie zabijaj go! Nie zabijaj go diamentowym mieczem?
Nie zabiłem go, go dotknąłem.
O, patrz na ciebie, on ma miecz w ręce, więc uważaj. Przepraszam! Co jest? Ale masz diaksy. Oddaj. Czy on ci to odda?
Nie mógł się powstrzymać.
Okej, jakby mogę jednego. Ej, napisz mu, ty masz tak dużo. Napisz, że najpierw oddaj, potem po 5 możesz. E? Ej, wiedźma do niego przyszła. Ej, stary, ta wiedźma go zabije, zaraz zabije to.
Oj!
Stary, kijowo, kijowo.
Biję wiedźmę, biję wiedźmę!
O, okej. Tyle, że jakby dziwna akcja. On przyszedł i od razu pierwsze co zaczął bazę niszczyć. Pij to! Co ty mu rzuciłeś? Mleko mu rzuciłeś? To mleko moich dzieci. <laughs> Co to ma znaczyć? Co on robi? On, stary, sobie tutaj postawił drewno i to rozwala? Ej, jakby dziwnie jest ogólnie. Ej, dealer, bo on ci ucieka, wiesz o tym.
Co?
On wziął twoje 5 diamentów i jak to i zrobiłeś? Aha, on się o tą całą... Napisz mu, stary, że to księżyc i że jesteś ufolutkiem z księżyca. I ja tu mieszkam, to księżyc. No w sumie, no nie wygląda do końca. Jestem ufosrutkiem, <laughs> ale tak nisko. Ej, w sumie dobrze, że mamy dzień. To widać z dołu, to wysoko. Stary, napisz mu, bo jakby wiesz, jaki mamy koncept, nie? Że cała ta planeta jest otoczona diamentami wypełniła. Fajny domek, ile budowałeś? Napisz, że to baza kosmiczna. 3 dni, 3 dni, 3 <laughs> dni takie coś dealer budować. Kosmiczna baza to nie domek.
No żeby tyle diamentów wykopać.
Co?
No żeby tyle diamentów wykopać, stary, to 3 dni.
Aha, spoko, jesteśmy sąsiadami. Nawet nie wiedziałem, ale wodę zauważyłem.
Powiedz mu, żeby ci jednak oddał te diaksy. Dawaj, nie, bo musimy, stary, sprawdzić, jak on się zachowa, bo na razie za dużo oddaj je. Zmieniłem zdanie, czekaj, co on robi? On nie ma nawet gdzie uciec teraz!
Nie widzę go.
On nie ma, on próbuje, stary, uciec, ale on nie ma gdzie uciec z tej planety. Napisz mu, żeby on bez ciebie nie ucieknie nawet.
Jeszcze, bo on mnie nawet nie słyszy.
No bo on jest, stary, tutaj na dół planety, znaczy, o, no to tu na lewo, na lewo, na lewo, za tobą, cofnij się. Tutaj, no idź prosto i on tutaj będzie, on tu wchodzi w planetę, stary. Nie ma stąd ucieczki beze mnie. Ej, on, stary, jest pod tobą centralnie i on rozkopuje diaksy, stary. Te diaksy, których miałeś chronić, brawo, cymbale. Się zamurował drewnem, tak jakby tego...
Doknes, znowu wyzywasz. Masz problem z agresją, stary. Musimy o tym porozmawiać kiedyś.
No bo chodź na dół, chodź na dół, szybko, dealer. Bo on już ci diaksy wykopuje. Jesteś jak ten pięcioletni widz, który się daje okra. Oj, co ty zrobiłeś? Tepłeś się do mnie w powietrzu. Tutaj, w tym drewnie, stary, tu w tym drewnie. Jakby, nie wiem, dealer. Powiedz mu, że ci oddał tej ten, bo on sobie robi co chce w ogóle. Dealer, halo, ty jesteś w ogóle na tym trollu, czy cię nie ma?
No i próbuję, stary, odzyskać kontrolę. To nie jest łatwe odzyskać kontrolę.
Czemu ty na creative biegasz w ogóle? Mówiłeś, że dasz. Napisz mu, stary, tak, że on bez ciebie nie wróci i tak. On ci farmę rozwala! On nie, on odkrył sposób! Zabije twoją planetę.
Chyba nie sczai, że może uciec w ten sposób.
A no chyba faktycznie. To ja to będę murował, niewidzialna moc. Jakby był lach, stary. Poświęciłem farmę, żebyś nie uciekł. Ej, faktycznie, bo ty to gąbką zrobiłeś. Jak to robisz? Ty cheatujesz. Ale w sumie ty nie robisz nic, znaczy no... Ma tylko tam takie mieszkam na planecie całej z diamentów, ale to nadal nic aż takiego. Jesteś tu na zawsze. A ty srasz, to znaczy kradniesz? Gdzie jest woda?
No jedno wychodzi.
Napisz, stary, że musicie teraz żyć już do końca życia razem. Że wybudujecie sobie razem domek tutaj. Będziemy tu do końca świata. Że zbudujemy domek z diamentów. Dobra, dam ci kilka bloków. Napisz, że tylko, że ci odda wszystko, to tylko wtedy go wypuścisz stąd. Ale mnie puść. Ciekawe, czy jak mu on ci wszystko odda i go stąd wypuści, to czy będzie jakiś taki plan robił, wiesz, że powrót i będzie chciał to ukraść, bo ja widzę, że on, gdyby nie to, że musi jakoś stąd uciec, to on by już dawno cię zostawił.
Stary, bo on jest strasznym rebelem, ale zobacz, że on mnie nie próbuje zabić nawet, nie?
No nie, bo on chyba wie, że po prostu jakby, no bez ciebie nie wróci, no bo nie ma wody, chociaż tu jest woda, ale dobra, nie, on tego nie zauważy.
Nie ma szans.
On, stary, cały czas się patrzy na dół, no.
Stary, moim zdaniem powinienem mu wytłumaczyć sytuację wprost.
No.
Ale klarownie, żeby on wiedział, jaka jest jego sytuacja.
No to mu wytłumacz klarownie tą sytuację. Słuchaj, dobra, zobaczymy, czy teraz jakby cię posłucha. Brodaty. Brodaty? Czy Steve ma brodę?
Masz dwie opcje.
Dwie opcje. On, stary, ej, on cię próbuje bić. Ej, ty masz creative'a, stary. Co jest?
Tak, no.
Ej, dobra, nie włożę do creative'a, on nie ogarnia. Jestem odporny. <laughs> Ej, to jest głupie. Na takie scyzoryki. Wiedziałem. Co? Cheater. <laughs> Daj diaksy.
Co? To cię nie zgłoszę. Halo, ja tu jestem, adminem obok.
Ja już mu mówię wszystko. To jest ekspertem.
Jeśli oddasz wszystko, nie rzucę ci księżyca, jeśli oddasz wszystko. No w sumie wtedy jak go zrzucisz, to on zginie i straci wszystko, co miał do tej pory.
No właśnie, więc jakby prosta to jest prosta algebra.
Oddaj, co ukradłeś. On tu jest, pod tobą. Nie. Zrzucić cię? Ej, stary, on ci musi to oddać. Masz dużo. Ej, no to napisz mu, że albo diamenty, albo w sumie wszystko, no bo jak zginie, to straci nie tylko diamenty, ale wszystko, co miał do tej pory.
I szacunek.
To diamenty moich ludzi. Ej, co jest? Ten Michał Kuś jest, on stary się on jest stary dziwnym człowiekiem bardzo. Znaczy kosmitów. On założył, że masz beacona teraz dopiero. Chamie. Napisz... Wiesz co? Jak tak kradniesz, to może kradnij czymś lepszym, co? Co to znaczy? Dasz diamentami kilof! <laughs> No śmiało, dzięki!
No nie, nie, to miał być sarkazm taki.
Kradnij dalej, chamie!
To miał być sarkazm.
To był sarkazm!
Co teraz będzie kraść tym?
On chyba nie zrozumiał, że to sarkazm.
Mogę?
Mogę? Nie! On ci stary on ci całą bazę rozwala!
Jakby czemu on rozwala szybę, nawet tego nie dostanie. On tego nawet nie dostanie. Czemu to robi?
Ej, napisz mu, stary! Napisz mu, stary, że oddam ci, ale mnie wypuść. Ej, to zróbmy tak. Najpierw oddaj. Dobra, jak ci odda, to weź mu wodę, że spłynął na dół. I wtedy pójdziemy do niego na dół i widzimy, że on tam ma owcę, stary. Zieloną owcę. Wiesz, co to znaczy?
Że stary ta owca przesadziła z czymś.
Nie, nie, nie chodziło o taki temat.
Ej, bo on mi dał stary 6 diamentów 6 bloków diamentów, a więcej on zebrał.
On ma na pewno tego więcej, to jestem tego pewien. Ale dobra, puść go, puść go. Chodź, rozlej mu dziś wodę. Po prostu lepiej?
Lepiej.
Lawę? O nie, żeby lawą uciekł! No to nie jest Fire Aspect?
Resistance.
Aha, Fire Resistance i ma lawą uciec. Spływaj. Ej, dosłownie spływaj. To rozlej mu tą lawę.
Dałem mu lawę.
Aha, dałeś mu lawę, ale on dalej idzie kopać diaksy.
Tak.
<laughs> Stary.
On jest nieprzytomny.
On jest totalnie nieprzytomny. Co on robi? Ej, stary.
Pływamy.
Ej, faktycznie. Ej, dobra, ja rozwalę te bloki pod nim. Tylko mam nadzieję, że on nie spadnie, bo ta lawa wolno się, stary! On może spaść, bo ta lawa wolniej, wiesz, jakby niż woda.
On chyba nie wie o tym.
O nie, on spadnie, stary. On nie spłynie tą lawą. Ona się za wolno...
Ja stary dałem wodę na dół. Dałem wodę na dół. Jeżeli on stary spadnie, to przeżyje i tak.
Wodę dałeś na dół? No widzę, jak przeżyje. No widzę, dealer. Dwie kratki wody są.
Przeżyje.
Szansa, że w to trafi, jest jak 1 na milion.
Jest stary 9 kratek wody przede wszystkim. Ty kłamczuszku.
Dobra, więcej tej wody tu rozlejmy.
Kłamczuszku jest 9. Dużo.
Dobra, więcej, tak żeby naprawdę nie trafienie w to, to był wyczyn.
Myślę, że jak się postara, to da radę.
Ja myślę, że on został na tym księżycu pewnie i w ogóle sobie nic z tego nie robi. Ej, wiesz co, czekaj, gdzie ta lawa spływa? Ta lawa spływa idealnie tu.
Co on robi?
Aha, faktycznie. Czekaj, on to... Dobra, ja rozwalę pod nim te bloki. O, czekaj, leci, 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 leci!
Dobrze, dobrze, dobrze. Czy on poleciał głupio? Głupio poleciał.
Głupio poleci.
Ej, stary, tepnijmy go.
Mamy go tepnąć tutaj?
Tak, ja go tepnę. Jak on się nazywał?
No to dawaj, to dobra, to Michał Kuś, dawaj, ty go tutaj tepnij. Masz, już, ja już nie wiem. Jakby, co ty odwalasz? <laughs> Aha, bo to ty tutaj napisałeś, człowiecza istoto. On siedzi taki bez...
Ej, ta lawa zaraz spadnie na niego, on jest nieprzytomny.
Ej, faktycznie ta lawa zaraz go zaleje. Te itemy obok. On stary stoi, się lampi. Ej, ta lawa naprawdę na niego płynie od góry. Napisz mu uciekaj, napisz mu.
Stary, gorący prysznic.
On nie, on to zauważył. Ej, widzi swoje itemy. Lubisz gorący prysznic. On nic teraz W ogóle nie pisze jakby.
On nic nie czai, stary. On jest w jakimś dziwnym stanie.
Czekaj, ja <laughs> aż biję tego szkieleta, bo ten Michał Kuś, jak on zobaczył te diamenty, to dzięki za diaksy.
Za dużo się dzieje. Dzięki za diaksy.
Ale teraz, to, że teleportowaliśmy go, to mam 27, haha. I co?
Ej, co? Czy ja się przyznam, że ukradł diamenty?
Tak, teraz zostaw go na razie, zostaw go na razie, zostaw go na razie. Czekaj, czy on ucieka do bazy? Zostawiam ci póki co. Okej. Michał Kuś wziął diaksy i mięsko i czy on porzucił całą swoją bazę i robi nogi zapas po prostu? W sumie dla tych diamentów może nawet by się troszeczkę opłacało, a nie wiem.
O tak. No stary, 27 diamentów, ile to jest pracy? No to jest z kilka godzin nawet.
To jest w sumie, no, 27 bloków diaksów, ja myślę, że to jest. Patrz, on stawia crafting, on sobie robi diamentowe EQ.
On chce mnie zabić, myślisz?
No nie wiem, czy on chce cię zabić, jakby. I tak już próbował, że ciebie się nie da bić. Ale on nic nie strzaił.
Ale może diamentem się da.
On stary ani strzaił Creative'a, ani nie strzaił TP. Po prostu ważne, że ma diamenty. Wyłączyło gościa, jak diamenty tylko zobaczył.
Odwaliło mu od diaksów.
Ej, ale ej, on wziął te diaksy, no i on po prostu pobiegł dalej. Czyli, czy ja rozumiem, że... Ej, tutaj ktoś miał Frostwalkera? Ej, <gasps> tutaj miał ktoś Frostwalkera, że tu taki most zrobił.
Bogactwo!
Co jest? No nie. On porzucił bazę i on po prostu chyba ucieka z tym łupem. Zobaczę jego ekwipunek. Jego ekwipunek. Stary, on ma 3 staki diaksów, 4 w sumie. A poza tym same śmieci w tym ekwipunku. Zrobił sobie skrzynkę, w której schował te diamenty i czy on to chce zakopać?
<laughs>
Czy on to stary, on zakopał tą skrzynkę z tymi wszystkimi diamentami. Okej, zakopał?
Stary, on jest jak wiewiórka.
Ej, on zakopał i poszedł, po prostu.
On jest jak wiewiórka?
Ej, ja wziąłem teraz te wszystkie diaksy. Czekaj, i <laughs> zakopię to z powrotem, ale wiem co, zamiast tego to dam mu dirta do środka, stary.
Oh, oh man.
O, masz trochę dirta, dobra.
You so mean.
I teraz zatkam to, zobaczysz raz jego ekwipunek, co mu zostało. W sumie tylko diamentowe EQ. Tepnę się do niego, Michał, okej. On wraca tam. Czekaj, gdzie on idzie? Czy on idzie na księżyc? Ej, on chyba idzie jeszcze po więcej diaksów, coś mi się tak wydaje. No, on nadchodzi. On zrobił sobie EQ, ale coś mi się wydaje, stary, że on raczej nie oglądał nas. Bo w przeciwnym wypadku to on by już dawno strzelił, że to jest troll. No i co on robi? Czy on ma jakiś budulec w ogóle? Nie, on chyba... Zaraz, zobaczmy właśnie, co ma w ekwipunku. On ma... No nie, on się tam nie dobuduje niczym. Ale wpadł do lawy, stary! Wiesz co, ja mam pomysła. Dawaj, tepnij się do mnie, tepnij się do mnie i napisz, stary, że cię okradł i teraz robisz bombard.
To się może źle skończyć.
Teraz go zbombardujesz. Będzie zemsta. Dobra, bumtom.
TNT? Bombą.
Tak. I teraz ja zrobię coś takiego, że zrobię sphere, redstone block, powiedzmy na 10, okej. Czy on coś tam pisze w ogóle do ciebie? Bo tu jestem na górze. Co ty robisz? Ej, stary, ale ja tutaj też rzucam TNT z góry.
Wybuchłem mu trochę. Oh.
Czy on to widzi?
Nie wiem, stary, ale napisał: ja nie sram po gaciach jak ty.
Co tak napisał? Co ty gadasz? On się buduje i tak do góry. A to jest druga kula. On stary przecież nie ma budulców, co on robi? Co on robi, stary? To jest najgorszy geniusz zła, jakiego widziałem.
Dobre pytanie.
Czekaj, gdzieś tu jest, dobra. Dobra, spróbuję na niego TNT zrzucić. Czy poleci na niego? Tak, poleciało prosto na niego! I spadł do wody.
Hey man.
Napisz mu.
Gdzie on jest?
No tutaj gdzieś w wodzie pływa, napisz mu, stary. To początek. <laughs> To początek. Chciałem powiedzieć bardziej, żeśmy napisali, że to jego koniec, ale dobra, to początek też może być. Też tam są też TNT. Po prostu.
Jakby i początek, i koniec są straszne.
Tak, wszystko leci na niego. Idę se.
Idę se.
Idę se? Nie uciekniesz. Ej, ja mam pomysł, a wiesz co ja zrobię? Zostaw mnie. Oddaj co ukryjesz, to rozwalę <laughs> tylko pół świata. Tak, bardzo przekonywująca propozycja, dealer. Ja wiem co zrobię. Pisz mi, stary, to co on pisze, okej?
Dałeś mi to.
Okej?
Tak napisał. On mówi, że oddał.
Że oddał wszystkie diaksy.
To skąd masz elementy, go spytałem.
Napisz mu, że wziąłeś wszystko ze skrzynki, co miał, że widziałeś to. I wiesz, co ty jeszcze możesz zrobić?
No.
Powiedz mu, żeby popatrzył na ten księżyc ostatni raz.
Popatrz ostatni raz na księżyc. Ej.
O nie, stary, to wybuchło!
O, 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 o.
Ten księżyc zaczął wybuchać!
Widzę, stary, bardzo laguje.
O nie! Ale epicka scena, stary, ten księżyc tak po prostu cały się wybucha po kolei.
O nie. Ale laksy.
O nie! O nie! Ale dobra, serwer jeszcze żyje, to jest najważniejsze.
On się buduje do góry. Gdzie?
On się buduje do góry, czy on wie, co tam się dzieje w ogóle? Ten księżyc teraz jest trochę jak gwiazda śmierci trochę.
What?
Tylko że już po wybuchu.
No
Ej, on jest nieugięty. On dopnie swego.
on jest dzielny.
Czemu ty za nim latasz w ogóle?
Jaka zginie, stary, wiesz o tym.
On zginął sam!
On zginął!
Co jest tak? On zginął. O nie.
Widziałem. Za mocno.
O nie. Bardzo mocna akcja z tym księżycem. A miś dalej żyje na górze?
A mi się żyje nadal. Tak, miś na księżycu.
Nie mów. Nie mów, że miś polarny dalej żyje. A jak to wybucha to wszystko?
Trochę panikuję, ale nie jest źle. O nie, obrywa trochę.
O nie. Misiu. Już po misiu chyba będzie.
Misiu, nie, misiu przeżyje to.
Misiu przeżyje, myślisz? Ej, w sumie to mogłoby jeszcze jakoś, kurczę, przetrwać wszystko.
Tak.
O nie, misiu, czy misiu przeżyje? Ej, czemu to akurat zaczęło tak bardzo lagować już na tym ostatnim etapie? Teraz to już, o nie, no nie, to już po, dobra, to już po całej planecie w takim razie.
O nie, misiu! Misiu! Ej, ratuję misia! O, misiu żyje!
Ratujesz misia? Ej, ten miś naprawdę przeżył!
Uratowałem, wodę rozlałem.
Co? Zdążyłeś jeszcze przed nim tam na dół?
Tak.
Co? Okej, co się tu dzieje?
Hardkorowa akcja.
O ja, to jest chyba jeden z bardziej epickich wybuchów, jaki widziałem w Minecraft.
No i miś żyje.
No, ej dobra, wiesz co?
Jest happy.
Ja myślę, że tak, tepniemy tutaj Michała Kusia i chodź stary, tepnij się do mnie. Albo nie, tepnę go gdzieś tutaj na przykład, tak, tepnę go gdzieś tutaj na przykład, może bardziej tak dalej od tych wybuchów. Dobra, Michał, dobra, ty się do mnie, dealer. Elo! To ja Franklin, siema. Jakby siema po prostu. Macie moje rzeczy, zaraz, co?
Co? Jakie rzeczy?
No to troll!
Chyba on nie stary, co stało.
To troll! Troll, Michał Kuś, zawsze oddajemy rzeczy pod trollu, nie?
No chyba stary, on nie ogarnia. Za dużo wymagasz.
W sensie, nie trolujcie, ja to zbierałem długo.
On stary nie wie, co się dzieje, mówię ci.
Oddajcie. Ej, on chyba nie ogarnia, że nagrywamy odcinek jakby. Czy on...
On chce rzeczy, on próbuje cię bić.
Aha, czemu was nie mogę Dobra, wszystko jasne. Michał Kuś nie oglądał Minecraft Extreme. A...
Dobrze, że nie jesteście jak Michał Kuś. I oglądacie każdy odcinek.
To jakby cheaterzy. Zostałem cheaterem na naszym serwerze. Oddajcie. Dobra, ja mu oddam te rzeczy po odcinku, a wam dziękuję za oglądanie.
<laughs>
Stawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie i w ogóle jazda na całego Elo 320.
Nie bójcie się, będzie dobrze.
Siema. Będzie dobrze.